Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. I na samym początku zaczniemy od sprawy Karoliny Wróbel. Tutaj oczywiście żadnego przełomu nie ma niestety, ale pojawił się artykuł, a wy chcieliście być na bieżąco informowani, co dzieje się w sprawie Karoliny, więc przekazuję wam te informacje. Artykuł został wrzucony oczywiście na stronę Faktu i tutaj możemy przeczytać. Karolina zginęła 3 stycznia, 2 dni później wpłynęło oficjalne zawiadomienie o zaginięciu kobiety, to oczywiście wszyscy wiemy. Karolina Wróbel samotnie wychowywała bowiem dwójkę synów. Maluchy wiedzą, że ich mamusi nie ma, mówią, że nasza mamusia zgubiła się. Chłopcy byli dla Karoliny największym szczęściem. Ojcowie chłopców nie utrzymują kontaktów z dziećmi. Jeden z nich miał wyjechać do Olsztyna, drugi odsiaduje obecnie wyrok za niepłacenie alimentów na syna. I dalej możemy przeczytać, że sąd wydał z urzędu postanowienie w przedmiocie zabezpieczenia, powierzając babci macierzystej na czas trwania postępowania pieczę nad małoletnimi na zasadzie rodziny zastępczej. Do tego ustanowiono nadzór kuratora sądowego oraz zobowiązano babcię do współpracy z asystentem rodziny wskazanym przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Dodatkowo, na szczęście, dzieci zostały również objęte opieką psychologiczną. Poza tym zorganizowano zbiórkę, dzięki której będzie można urządzić pokoje dla chłopców w mieszkaniu babci. No i to tak naprawdę najświeższe informacje dotyczące bardziej dzieci Karoliny Wróbel niż samej akcji poszukiwawczej. Jeżeli wejdziecie sobie też w link, który wam tutaj podaję w opisie, zobaczycie sobie zdjęcie, na którym są te garaże, o których tak głośno się mówi, że tam psy właśnie zgubiły trop i z tyłu za tymi garażami możecie zobaczyć staw. Wiele osób pisze w komentarzach, że no jak przecież kobieta zaginęła pod garażami, bo pies tam zgubił trop, a nie w żadnym stawie. No to możecie wejść i zobaczyć, że z tyłu zaraz za garażami jest właśnie ten złą sławą owiany staw, w którym poszukiwana jest Karolina Wróbel. Podczas nagrywania tego podcastu pojawił się kolejny artykuł, również na stronie Faktu i tutaj możemy przeczytać już o samym zatrzymanym, czyli Patryku B. Jego sąsiedzi mówili wprost o jego kłopotach z używkami. Na stronie Faktu czytamy: gdy pytamy miejscowych o znajomego Karoliny, ci nie ukrywają, co myślą. Nie mają o jej znajomym dobrej opinii. Ćpun! Tak mówią mieszkańcy osiedla, na którym wcześniej mieszkał mężczyzna. Kilkaset metrów dalej w familokach mieszka jego matka z partnerem, ale sublokator Karoliny rzadko pojawiał się w tym domu. Żył na własny rachunek, tak jak jego rodzeństwo. Jego matka związała się z nowym partnerem, z którym wychowuje nastoletniego syna.
To nieobliczalna kobieta, boimy się jej. Mówią ci, którzy odważą się cokolwiek powiedzieć. Dodają, że nie chcą awantur z sąsiadką, bo takie zdarzały się niejednokrotnie. No, czyli tutaj możemy powiedzieć chyba odważnie i śmiało, że Patryk B. pochodzi z patologii. Jeżeli kobieta jest nieobliczalna, no to coś tutaj już może nam powoli świtać. Zresztą on sam, no sami sobie odpowiedzcie. Starszy brat Patryka odsiadywał karę w więzieniu za atak nożem na ojca. Patryk z Przemysławem znali się od najmłodszych lat. Razem pracowali na kopalni. Przemek szukał lokatorów, chciał podnająć pokój. W ten sposób próbował zarobić na czynsz, bo teraz nigdzie nie pracuje. Przed Patrykiem na krótko mieszkał tam inny kolega, któremu Przemek wynajmował pokój. Potem wprowadził się Patryk. Dawni koledzy zaczęli wspólnie imprezować. Jak czytamy dalej, we wrześniu ubiegłego roku do brata wprowadziła się ponownie Karolina z dziećmi. Nie była zadowolona. Straciła pracę, nie stać jej było na wynajęcie mieszkania. Jak opowiadają jej znajome, Patryk miał się w niej podkochiwać. To jedna z wersji mogąca mieć wpływ na okoliczności zaginięcia Karoliny. On nigdy nie miał większego doświadczenia z kobietami. Mieszkał przez chwilę ze starszą od siebie kobietą, ale go wypędziła, gdy zorientowała się, że źle się prowadzi, opowiada jedna z osób znających rodzinę Patryka. Karolina wpadła mu w oko, ale ona nie chciała go znać. Nalegała, by brat pozbył się lokatora. Kazała Patrykowi wyprowadzić się, bo miała dość tego towarzystwa, dodaje koleżanka Karoliny. Brat Karoliny też nie ma najlepszej opinii na osiedlu. Miał nie stronić od alkoholu i używek. Pracował w kopalni, na kopalni, w cukierni, ale nigdzie nie zagrzał na dłużej miejsca. Do pracy się nie rwał. Przychodził do mojej córki często naćpany, wygoniłam go z domu. On groził, że położy się na torach i skończy ze sobą. Przegoniłam go, bo nie widziałam przyszłości dla mojej córki. Na moje szczęście w porę się zorientowałam. On coś musi ukrywać, mówi kobieta prosząca o zachowanie anonimowości, znająca rodzinę Wróblów. Spotkaliśmy ją, gdy przyszła nad staw obserwować akcję poszukiwawczą. Często zastanawiałem się nad tym, czy Karolina była taka sama jak jej brat i kolega, czy też nadużywała alkoholu i też nie stroniła od używek. Ale czytając ten opis, chyba raczej mogę powiedzieć, że kobieta tego nie robiła. Przynajmniej z tego, co możemy wywnioskować z artykułu. Wcześniej nie było o tym mowy. Kobieta wprowadziła się do brata, bo nie miała gdzie, zobaczyła Patryka, bardzo jej się to nie spodobało, a ten pijany i naćpany próbował do niej zarywać, jak to się mówi. Widocznie wyszła do tego sklepu o tej 21:00, tam niektórzy widziałem w komentarzach podejrzewali, że po alkohol, no tego nie wiemy tak naprawdę. Widocznie ten facet musiał wyjść za nią.
Czy sklep był gdzieś w okolicach tych garaży? Nie mam zielonego pojęcia. Może chciał z nią pogadać, może chciał coś więcej, doszło do szarpaniny i niestety stało się najgorsze. Ale to tylko oczywiście taka moja teza. Mimo wszystko mam nadzieję, że dziewczyna żyje, może jest gdzieś przytrzymywana, może gdzieś ją uwięził. No nie mam zielonego pojęcia. Chociaż gdyby ją uwięził, no to też by były małe szanse na to, że dziewczyna by przeżyła, jeżeli by była w jakimś miejscu na zewnątrz, w jakimś, no nie wiem, gdzieś tam, gdziekolwiek. No nie będę już tutaj wymyślał. W każdym razie dziewczyna, tutaj po tym opisie, wydaje się, że raczej nie była, krótko mówiąc, patologiczna. No cóż, czekamy oczywiście dalej na rozwiązanie tej bardzo tajemniczej sprawy. Makabryczne odkrycie w niewielkiej drzewinie na Pomorzu wstrząsnęło Polską niemal 16 lat temu. Zwłoki młodej kobiety pozbawione głowy, dłoni i nóg stały się zagadką, której nadal nie udało się rozwikłać. Kim była ofiara i kto dopuścił się tak brutalnego morderstwa? Śledczy z Archiwum X wrócili do tej sprawy w listopadzie zeszłego roku. Z nieoficjalnych ustaleń faktu wynika, że dotarli wtedy do kluczowego świadka. Być może sprawa w końcu doczeka się przełomu. Czytamy na stronie Faktu. Jakiś czas temu nagrywałem właśnie o tym podcast. Wtedy przedstawiłem tylko informację, że właśnie Archiwum X podjęło działania, żeby wyjaśnić, co wtedy się stało. W Drzewinie, około 35 km od Gdańska, mieszka tu nieco ponad 80 osób. Był 25 kwietnia 2009 rok, gdy o tej maleńkiej miejscowości usłyszała cała Polska. Grupka turystów wyruszyła z Przywidza do Skarszew na pieszy rajd. Kilkaset metrów za wioską Drzewina turyści przystanęli przy wodzie. Ich uwagę zwrócił częściowo zanurzony w stawie czarny worek na śmieci. Cały obwiązany był łańcuchem. Pakunek przyciągnęli do brzegu. To, co zobaczyli, aż ich sparaliżowało. W środku znajdowały się zwłoki kobiety bez głowy, dłoni i nóg. Czytamy w Fakcie. I tutaj dalej nie będę wam czytał, bo tu jest jeszcze bardziej drastyczny tekst, dlatego no nie będę go tutaj czytał. Wiem, że dużo osób na moim kanale jest bardzo wrażliwych. Pisaliście mi o tym, szczególnie jeśli chodzi o dzieci, ale jeżeli macie ochotę szczegółowo przeczytać, co tam dokładnie było w tym worku, no to oczywiście pozostawiam link w opisie.
Zapraszam, no jest naprawdę mocno. Policjanci powtórnie zajęli się tą makabryczną zbrodnią, pracują nad ustaleniem i zatrzymaniem zabójcy, a także nad ustaleniem tożsamości zabitej kobiety. Gwarantują pełną anonimowość każdej osobie, która przekaże informacje mogące doprowadzić śledczych na trop mordercy. Policjanci po latach wrócili, aby znowu przeszukać ten właśnie zbiornik wodny. Wykorzystano nurków. Grupa nurkowa samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego policji w Gdańsku. Tak naprawdę ktoś by powiedział, po tylu latach znowu przeszukują miejsce, gdzie właśnie znaleziono ten makabryczny pakunek. Śledczy równocześnie prowadzą czynności w sprawie zwłok, ponieważ brak jest jednoznacznych informacji o tożsamości ofiary. Kluczowe w tym przypadku procedury analizy materiału biologicznego, przeprowadzona sekcja zwłok, a także poszukiwanie powiązań z osobami zaginionymi lub bazami danych na ten temat nie przyniosły efektów. Dlatego policyjni poszukiwacze przy współpracy różnych służb, specjalistów i zaawansowanych technologii skrupulatnie pracują, by wyjaśnić tę kwestię i ustalić tożsamość kobiety, której zwłoki odnalezione zostały w tym zbiorniku wodnym. No cóż, sprawa jest bardzo dramatyczna. Osoba, która, albo osoby, które to zrobiły, nadal są na wolności. Mam nadzieję, że w końcu policjanci dojdą, kim była ta kobieta, która no niestety wpadła ofiarą tak obrzydliwego przestępstwa. Mam nadzieję, że również osoby, które to zrobiły, zostaną zatrzymane, no bo nie wyobrażam sobie, aby na wolności dalej te osoby egzystowały. Ale przypominam, to już jest 16 lat. Czy coś policjanci znajdą? Miejmy nadzieję. 26-letni pracownik jednego z outletów w Gdańsku postanowił dorobić sobie do pensji w nieuczciwy sposób. Jako kasjer dokonywał fikcyjnych zwrotów towarów i wypłacał pieniądze, które następnie trafiały do jego kieszeni. Okazało się, że mężczyzna okradł pracodawcę na ponad 50 tysięcy złotych. Funkcjonariusze z komisariatu w Osowej otrzymali zgłoszenie z jednego z dużych gdańskich outletów. Wynikało z niego, że z lokalu regularnie znikają pieniądze. Od początku wiele wskazywało na to, że za kradzieże odpowiada jeden z pracowników obsługujących sklepowe kasy. Po szczegółowym przeanalizowaniu zapisu kamer monitoringu i konkretnych zwrotów wyszło na jaw, że pracownik sklepu postanowił znaleźć dodatkowy sposób na dorobienie sobie do pensji.
26-letni kasjer dokonywał fikcyjnych zwrotów towaru, a pozyskane w ten sposób pieniądze wkładał do swojej kieszeni. Czytamy na kryminalne o2.pl, link oczywiście w komentarzu. Oczywiście kryminalni zatrzymali tego gagatka. Mężczyzna został przewieziony do policyjnego aresztu i usłyszał zarzut oszustwa na kwotę ponad 50 tysięcy złotych. Za tego typu przestępstwo grozi kara od 6 miesięcy do 8 lat więzienia. Ta sytuacja pokazuje, że warto zabierać paragony po zakupach. Jeśli tego nie zrobimy, paragon może się przydać m.in. nieuczciwym pracownikom lokalu. Sytuacja, którą opisali gdańscy policjanci, nie jest odosobniona. Jesienią ubiegłego roku głośno było o 18-letnim pracowniku pizzerni w Kościerzynie, który okradł pracodawcę na około 8 tysięcy złotych, również wykorzystując do tego paragony. A powiem wam, że w sumie jak teraz sobie tak pomyślę, no to też ostatnio bywałem w sklepach, gdzie pani po wydrukowaniu paragonu od razu go zgniotła i wyrzuciła do kosza. I gdybym ja się wtedy uparł, no to bym wtedy mógł narobić dymu i problemów tej pani. No ale sami widzicie, w takich sytuacjach człowiek nawet nie pomyśli, aby zabrać paragon w razie jakiegoś zwrotu, no to zawsze ja przeważnie płacę kartą, no to miałbym dowód, że akurat w tym momencie, w tym sklepie zakupiłem ten i ten produkt, także mógłbym to udowodnić, a nie pomyślałem, że paragon może przydać się do czegoś takiego. Poprzez branie paragonów konsumenci przyczyniają się do eliminacji szarej strefy, wspierają też uczciwą konkurencję na rynku. Paragony pomagają bowiem w rzetelnym rozliczaniu się przedsiębiorców, a to z kolei prowadzi do lepszego funkcjonowania całego systemu podatkowego w kraju, wyjaśniono na stronie rządowej. Taki wpis na końcu tego artykułu. Policjanci zatrzymali 23-letniego mężczyznę, który jest podejrzany o stosowanie przemocy psychicznej i fizycznej wobec swojej babci. Jak czytamy w Super Expressie, mieszkańcy Rudnika nad Sanem doskonale znają Filipa W. z jego agresywnych zachowań. W poniedziałek 20 stycznia niżańscy policjanci, województwo podkarpackie, interweniowali w jednym z domów na terenie powiatu, gdzie mężczyzna wszczął awanturę domową i pobił starszą kobietę. Sprawca znęcał się psychicznie i fizycznie nad członkiem rodziny, kierował wobec niej groźby pozbawienia zdrowia i życia. Podczas awantur wyzywał swoją babcię wulgarnymi słowami. Z uwagi na realne zagrożenie dla zdrowia i życia pokrzywdzonej, mundurowi zatrzymali 23-latka. Jak czytamy w Super Expressie, mieszkańcy Rudnika nad Sanem doskonale znają tego mężczyznę z jego agresywnych zachowań. Według relacji sąsiadów 23-latek często zachowywał się dziwnie i miewał ataki agresji na ulicy.
No chyba po takim opisie, no to każdy domyśla się, co było powodem tej agresji. Mam tu na myśli używki, środki niedozwolone, które mogły wywołać takie agresywne zachowanie. Cóż ja mogę tutaj powiedzieć? Powiedziałbym coś na ten temat, ale znowu w komentarzu znajdą się osoby, które napiszą mi, że ja nie mam serca, jestem bezduszny, a jeszcze dzisiaj w ogóle to zostałem rasistą, także nie będę tutaj mówił. Każdy zdrowo myślący człowiek chyba domyśla się, co powinno się stać z takim osobnikiem. Nie mówię tutaj od razu o KS-ie, żebyście <laughs> sobie nie pomyśleli, ale myślę tak z 10 lat ciężkiej, porządnej pracy, to by mu się na pewno przydało. Zanim powiem o kolejnej sprawie, chciałbym przestrzec osoby wrażliwe, że tutaj będziemy poruszać temat dziecka, no i temat jest bardzo mocny. Pięcioletnia dziewczynka z Gniezna trafiła do szpitala z obrażeniami głowy i twarzy. 39-letni partner jej matki przyznał się do pobicia dziecka i został zatrzymany. Prokuratura wszczęła śledztwo w tej sprawie. Czytamy na stronie kryminalne o2.pl. Do dramatycznego zdarzenia doszło we wtorek 21 stycznia w Gnieźnie, województwo wielkopolskie. Jak informuje Radio Z, Wiadomości, 39-letni mężczyzna zadzwonił na numer alarmowy, przyznając, że pobił pięcioletnią dziewczynkę. Policjanci udali się pod wskazany adres, gdzie zastali mężczyznę, jego 35-letnią partnerkę oraz czworo dzieci, pięcioletnią dziewczynkę, rocznego chłopca i miesięczne bliźnięta. Funkcjonariusze zauważyli u dziewczynki obrażenia w okolicy głowy i twarzy. Wezwano pogotowie ratunkowe, które zdecydowało o przewiezieniu dziecka do szpitala. Dziewczynka powiedziała ratownikom i policjantom, że została pobita przez, tutaj jest cudzysłów, tatę. Mężczyzna potwierdził swoją winę i został zatrzymany. W środę 22 stycznia prokuratura wszczęła śledztwo i powołała biegłego z zakresu medycyny sądowej do oceny obrażeń dziecka oraz ewentualnego zagrożenia dla jego życia i zdrowia. Wstępna opinia wskazuje na siniaki, zadrapania i opuchliznę twarzy. Według informacji Głosu Wielkopolskiego do pobicia miało dojść pod nieobecność matki. Mężczyzna miał bić dziecko za to, że nie chciało jeść papieru, który próbował jej włożyć do ust. Na czwartek zaplanowano przesłuchanie 39-latka oraz matki dziecka. Prokuratura przewiduje postawienie im zarzutów i podjęcie decyzji o zastosowaniu środków zapobiegawczych.
Na rodziców czekają zarzuty psychicznego i fizycznego znęcania się nad małoletnią. Wobec osób prokuratura chce występować o środki zapobiegawcze ograniczające wolność. Prokuratura tutaj też nie wyklucza, że po przesłuchaniu zarzuty mogą być zmienione na jeszcze ostrzejsze. Na obecną chwilę grozi im od 6 do miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności. I teraz zauważcie, że tutaj na dole jest napisane im, matce i ojcu, czyli ta matka, mimo że nie było jej w domu, musiała też coś tutaj nawywijać. Może dziecko coś też o matce wspominało, może matka też dręczyła te biedne dziecko, pięcioletnią dziewczynkę gnój pobił. Och, nie będę mówił gnój, bo zaraz znowu będzie oburzenie, że jestem bezduszny, ale ten osobnik pobił pięcioletnie dziecko i wkładał jej do ust papier, miała jeść papier. Taką osobę, no to z miejsc... A, dobra, nie będę mówił, każdy wie, co mam na myśli. W każdym razie dla takich ludzi nie powinno być w ogóle litości. Szokujące sceny w Wejherowie czytamy na stronie kryminalki o2.pl. Wszystko zaczęło się od tego, że 20 stycznia około godziny 21:20 dyżurny Straży Miejskiej zauważył na ekranie monitoringu leżące na chodniku trzy osoby, więc szybko wysłał na miejsce patrol. Okazało się, że wcześniej kobieta i mężczyzna obezwładnili innego mężczyznę, rozpoznanego przez nich złodzieja, który dokonywał wiele kradzieży na terenie miasta, w tym w Biedronce i w Lidlu. Wcześniej mężczyzna zaproponował kobiecie, która brała udział w jego obezwładnieniu, butelkę whisky za 70 zł. Przestępcą okazał się 30-latek z Wejherowa, który został potem wylegitymowany przez Straż Miejską. Mężczyzna miał przy sobie więcej towarów pochodzących z kradzieży, w tym kilka butelek alkoholu, dwie walizki z wiertarkami Parksie, czy jak to tam się czyta, które, jak stwierdził, ukradł w sklepie Lidl przy ulicy Ofiar Piaśnicy. Miał też przy sobie w sreberku zawinięty susz konopny, tłumaczy Zenon Hinca, komendant Straży Miejskiej w Wejherowie. No, moi drodzy słuchacze, po co tutaj Straż Miejska, jak obywatele lepiej zrobią robotę. Facet tutaj okradał sklepy, jakoś nie mogli go ująć, a tutaj para jakichś przypadkowych przechodniów obezwładniła, przygotowała do wywiezienia przez Straż Miejską. I tutaj niżej w artykule mamy napisane, jakie zadania ma w ogóle Straż Miejska. Straż Miejska ma uprawnienia do wystawiania mandatów i nakładania kar za wykroczenia porządkowe, a także może współpracować z policją w przypadku poważniejszych przestępstw. Jednak w przeciwieństwie do policji, strażnicy miejscy nie mają uprawnień do prowadzenia ścigania przestępstw kryminalnych, jak na przykład kradzieże czy przemoc domowa.
No, powiem wam, że tyle filmików, co ja się naoglądałem w internecie z udziałem Straży Miejskiej, no to tutaj muszę powiedzieć, że oni nawet mają czasami problemy z wystawianiem mandatów. Już kiedyś wspominałem wam o takim kanale Konfitura, gdzie gościu chodzi sobie po chodniku i sprawdza, czy na przykład na tych chodnikach, czy na terenach zielonych nie ma zaparkowanych samochodów. No i czasami wzywa tą Straż Miejską, oni sobie przyjeżdżają, ale nie bardzo chcą karać tych ludzi. Oni by chyba chętniej tego wzywającego ukarali, niż tych ludzi, którzy po prostu zagrażają pieszym tak naprawdę. No, jeżeli ktoś ma ochotę i troszeczkę nerwów ze stali, to polecam kanał Konfitura. Zobaczycie, jak bardzo bezczelni i roszczeniowi potrafią być kierowcy samochodów. No i na sam koniec takie króciutkie info na temat zaginięcia Beaty Klimek. Ludzie w komentarzach piszą mi, że chcą codziennie słyszeć informacje o zaginięciu Beaty Klimek. Nie zawsze codziennie są świeże, nowe informacje, dlatego czasem nie mówię w ogóle o Beacie, ale jeżeli prosicie, no to oczywiście już wam mówię. No tutaj nie pojawiły się jakiś przełom, nie pojawiły się jakieś informacje, które mogłyby rozwiązać sprawę Beaty. Pojawił się artykuł na stronie goniec.pl i tutaj możemy przeczytać, że pojawił się rzekomo nowy świadek. Powiem wam, że ten nowy świadek to tak naprawdę ten mężczyzna, który widział Jana Klimka, kiedy wracał tam od tych, wcześniej było mówione, od pól, od lasu i od pól, teraz, że wraca od strony wiatraków. Jedyna taka informacja ciekawa, no to to, że kiedy Jan Klimek wracał do domu, przejeżdżał obok tego sąsiada, który go widział, tego świadka, no to, jak to jest napisane w artykule, strasznie opuścił głowę, jakby chciał się ukryć. No ale ma na tyle charakterystyczny samochód, <laughs> myślę, że tutaj jego ukrywanie się, jego opuszczanie głowy nic tutaj by mu nie dało. Zresztą to jest Janek, także nie wiadomo, co on w tej głowie tam w tym momencie miał. No i to jest w sumie taka jedyna świeża informacja. Wszystkie te artykuły to są tak naprawdę napisane to, co ostatnio puściła Uwaga. Myślę, że dużo osób widziała ten materiał Uwagi. Nie wiem, czy ja czasami tam nie wrzuciłem. Był wywiad właśnie z siostrzenicą Beaty Klimek. No i też tam w sumie nic takiego konkretnego się nie dowiedzieliśmy. Także to na razie tyle, jeśli chodzi o sprawę zaginięcia Beaty Klimek.
A ja dziękuję wszystkim za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji, a jeżeli macie ochotę wesprzeć mnie, to zapraszam do mojego Patronite'a. Link oczywiście w opisie. Jeżeli masz ochotę mnie wesprzeć, to zapraszam bardzo serdecznie. A ja życzę wszystkim słuchaczom miłego weekendu, spokojnego, a właśnie jeszcze jedna rzecz. Jutro ukaże się materiał o 6 rano, ukaże się materiał z rozmowy z oszustem, który dzwonił do mnie i chciał mi nawkręcać troszeczkę kitów. Materiał trwa około 15 minut. Usłyszycie, jak taka rozmowa z takim prawdziwym oszustem wygląda. Także zapraszam bardzo serdecznie. A w niedzielę przygotowałem dla Was, nie pamiętam ile minut trwa ten podcast, dotyczy on zaginięcia Darii Młynarczyk. To stara sprawa jeszcze z 95 roku. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich materiałów, to tam pod tamtym filmem zostawcie mi informację. Zobaczymy, jak to się przyjmie. No i to by było na razie na tyle. Także jeszcze raz miłego weekendu i do usłyszenia w poniedziałek o 6 rano w Kronice Kryminalnej.